Witam w kolejnej części, gdzie przedstawię fragmenty ze Słowa Bożego, które wskazują, że Pan Jezus Chrystus jest Bogiem, mimo zwodniczych głoszeń Świadków Jehowy. Przyjrzyjmy się fragmentowi z Księgi Wyjścia Starego Testamentu. Mojżesz zaś rzekł Bogu: oto pójdę do Izraelitów i powiem im, Bóg ojców naszych posłał mnie do was, lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, to cóż im mam powiedzieć? Odpowiedział Bóg Mojżeszowi: jestem, który jestem. I dodał: tak powiesz synom Izraela, jestem posłał mnie do was. Mówił dalej Bóg do Mojżesza: tak powiesz Izraelitom, jestem Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba, posłał mnie do was. To jest imię moje na wieki i to jest moje zawołanie na najdalsze pokolenia. W wersecie 14, jak Pan Bóg mówi jestem, który jestem, i gdzie Mojżesz ma powiedzieć Izraelitom jestem posłał mnie do was, tam gdzie jest słowo jestem w oryginale jest będę, a w zależności od przekładu w Biblii Tysiąclecia i Warszawskiej występuje słowo jestem, w Biblii Gdańskiej będę, a w przekładzie Nowego Świata od Świadków Jehowy z 97 i 18 roku okaże się i stanę się. Zauważamy tutaj cztery tłumaczenia: jestem, będę, okaże się i stanę się. Natomiast jestem z wersetu 15 w oryginale to tetragram JHWH, gdzie Biblia Tysiąclecia tłumaczy jako jestem, Biblia Warszawska i Gdańska tłumaczy jako Pan, a przekład Nowego Świata od Świadków Jehowy jako Jehowa. To tak w ramach uporządkowania różnych tłumaczeń. Ale skupmy się na wersecie 14, bo jest on podstawą w dzisiejszej analizie i punktem wyjścia, żeby zrozumieć, że Pan Jezus Chrystus jest Bogiem. Trzymając się oryginalnego słowa będę, które występuje w przekładzie Biblii Gdańskiej, czyli wtedy rzekł Bóg do Mojżesza, będę, który będę, i rzekł, tak powiesz synom izraelskim, będę posłał mnie do was. Zauważamy, że Pan Bóg mówi, że będzie. Porównajmy teraz ten fragment Starego Testamentu ze słowami Pana Jezusa Chrystusa z Nowego Testamentu, w których Pan Jezus Chrystus mówi o sobie ja jestem. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby je rzucić na niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, ja jestem, nie bójcie się.
Widzieli go bowiem wszyscy i zatrwożyli się, lecz on zaraz przemówił do nich: Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Wówczas Jezus zaczął im mówić: Strzeżcie się, żeby was kto nie zwiódł. Wielu przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: ja jestem, i wielu w błąd wprowadzą. Wtedy najwyższy kapłan wystąpił na środek i zapytał Jezusa: Nic nie odpowiadasz na to, co oni zeznają przeciw tobie? Lecz on milczał i nic nie odpowiedział. Najwyższy kapłan zapytał go ponownie: Czy ty jesteś Mesjasz, Syn Błogosławionego? Jezus odpowiedział: Ja jestem. Ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego z obłokami niebieskimi. Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: Ja jestem oraz nadszedł czas, nie chodźcie za nimi. Już teraz, zanim się to stanie, mówię wam, abyście, gdy się to stanie, uwierzyli, że ja jestem. A Jezus, wiedząc o wszystkim, co miało na niego przyjść, wyszedł naprzeciw i rzekł do nich: Kogo szukacie? Odpowiedzieli mu: Jezusa z Nazaretu. Rzekł do nich Jezus: Ja jestem. Również i Judasz, który go wydał, stał między nimi. Skoro więc rzekł do nich: Ja jestem, cofnęli się i upadli na ziemię. Powtórnie ich zapytał: Kogo szukacie? Oni zaś powiedzieli: Jezusa z Nazaretu. Jezus odrzekł: Powiedziałem wam, że ja jestem. Jeżeli więc mnie szukacie, pozwólcie tym odejść. Jest to bardzo ciekawe, dlaczego Pan Jezus Chrystus mówi o sobie ja jestem, ale nie jest to dziwne, ponieważ moim zdaniem jest uzupełnieniem wersetu 14 podanym właśnie z Księgi Wyjścia Starego Testamentu, gdzie Pan Bóg rozmawiał z Mojżeszem. I przyjmując tłumaczenie będę, które występuje w oryginale i w tym przypadku w przekładzie Biblii Gdańskiej, jest to bardzo logiczne i sensowne, bo Pan Bóg mówi w Starym Testamencie, że będę, a Bóg, Pan Jezus Chrystus mówi w Nowym Testamencie ja jestem, czyli Bóg będzie i Bóg jest. Oczywiście tłumaczenia Świadków Jehowy podchodzą pod manipulację. A dlaczego pod manipulację? I tutaj właśnie chciałbym Państwu pokazać, jak Świadkowie Jehowy manipulują i zmieniają Słowo Boże, gdzie nie tylko w 14 wersecie Starego Testamentu tłumaczą będę na okaże się i stanę się, ale zmieniają słowa Pana Jezusa Chrystusa ja jestem w Nowym Testamencie.
Pytanie, dlaczego manipulują Słowem Bożym, zmieniając jego przesłanie? A dlatego, by danych fragmentów nie skojarzono i nie powiązano, że Pan Jezus Chrystus jest Bogiem, bo właśnie te fragmenty na to wskazują. Dlatego świadkowie Jehowy próbują tak namieszać, poprzekręcać, pododawać i odejmować, by fragmenty do siebie nie pasowały. Przyjrzyjmy się teraz pracy tych zwodzicieli i manipulatorów świadków Jehowy. Oryginał słowa ja jestem brzmi ego eimi. Powiedziałem więc wam, że umrzecie w grzechach waszych, jeśli bowiem nie uwierzylibyście, że ja jestem, umrzecie w grzechach waszych. A jak tłumaczą to świadkowie Jehowy? Dlatego wam powiedziałem, pomrzecie w swych grzechach, bo jeśli nie uwierzycie, że to ja jestem, pomrzecie w swych grzechach. Dlatego wam powiedziałem, że umrzecie w swoich grzechach, bo jeśli nie uwierzycie, że to ja jestem tym, który miał przyjść, umrzecie w swoich grzechach. Jak zauważamy, fantazja ułańska rozpiera świadków Jehowy i dodają słowa, których nie ma w oryginale, zmieniając sens zdania, ukrywając znaczenie słów Pana Jezusa Chrystusa, ja jestem. Tacy to postępowi zwodziciele są ze świadków Jehowy. Ale sprawdzamy dalej. Powiedział więc im Jezus: gdy wywyższylibyście Syna Człowieka, wtedy poznacie, że ja jestem i z siebie czynię nic, ale tak jak nauczył mnie Ojciec mój, te mówię. Dlatego Jezus im rzekł: kiedy już uniesiecie w górę Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że to ja jestem i że nic nie czynię z własnej inicjatywy, ale wszystko mówię tak, jak mnie nauczył Ojciec. Następnie Jezus rzekł: kiedy już uniesiecie w górę Syna Człowieczego, wtedy zrozumiecie, że to jestem ja i że nic nie robię z własnej inicjatywy, ale mówię dokładnie to, czego mnie nauczył Ojciec. Słowa Pana Jezusa Chrystusa, gdy mówi ja jestem, w tłumaczeniu Świadków Jehowy są zbagatelizowane i tak ułożone w zdaniu, by ukryć ich nawiązanie do słów ze Starego Testamentu, gdzie Pan Bóg mówi, że będzie, a Pan Jezus Chrystus, Bóg w Nowym Testamencie, mówi, że jest. Powiedział im Jezus: Amen, amen, mówię wam, zanim Abraham być postawionym, ja jestem. Jezus im rzekł: Zaprawdę, zaprawdę wam mówię, zanim Abraham zaczął istnieć, ja już byłem. Jezus im odparł: Zapewniam was, że zanim Abraham zaczął istnieć, ja już byłem. Znowu manipulacja świadków Jehowy. Dlaczego tłumaczą ego eimi jako byłem, skoro oryginał Nowego Testamentu mówi ja jestem?
Zaraz zaś powiedział do nich Jezus, mówiąc: bądźcie odważni, ja jestem, nie bójcie się. Ale Jezus od razu przemówił do nich tymi słowy: odwagi, to jestem ja, nie bójcie się. Ale Jezus od razu odezwał się do nich: to ja, nie bójcie się. Wszyscy bowiem go zobaczyli i zostali poruszeni, i zaraz powiedział do nich i mówi im: bądźcie odważni, ja jestem, nie bójcie się. Bo wszyscy go ujrzeli i się zaniepokoili, ale on natychmiast przemówił do nich i powiedział im: odwagi, to jestem ja, nie bójcie się. Bo wszyscy go dostrzegli i się przestraszyli, ale on natychmiast odezwał się do nich: to ja, nie bójcie się. Wielu bowiem przyjdą w imię moje, mówiąc, że ja jestem, i wielu wprowadzą w błąd. Wielu przyjdzie, powołując się na moje imię i mówiąc, ja nim jestem, i w błąd wprowadzą wielu. Pojawi się wielu takich, którzy będą się powoływać na moje imię i mówić, to ja nim jestem, i wielu wprowadzą w błąd. Zaś Jezus powiedział: ja jestem, i zobaczycie Syna Człowieka siedzącego po prawicy mocy i przychodzącego z obłokami nieba. Wtedy Jezus rzekł: ja jestem, a wy będziecie widzieć Syna Człowieczego siedzącego po prawicy mocy i przychodzącego z obłokami nieba. Na to Jezus odparł: tak jestem, a wy będziecie widzieć Syna Człowieczego siedzącego po prawej stronie Wszechmocnego oraz przychodzącego z obłokami nieba. On zaś powiedział: uważajcie, aby nie zostalibyście zwiedzeni, wielu bowiem przyjdą w imieniu moim, mówiąc, że ja jestem i pora jest bliska, nie więc poszlibyście za nimi. Rzekł: baczcie, żebyście nie zostali wprowadzeni w błąd, bo wielu przyjdzie, powołując się na moje imię i mówiąc, ja nim jestem, oraz stosowny czas się przybliżył, nie idźcie za nimi. On odrzekł: uważajcie, żebyście nie zostali wprowadzeni w błąd, bo pojawi się wielu takich, którzy będą się powoływać na moje imię i mówić, to ja nim jestem, oraz ta chwila jest już blisko, nie idźcie za nimi. Od teraz mówię wam, zanim stać się, aby kiedy stałoby się, uwierzylibyście, że ja jestem. Od tej chwili mówię wam, zanim się to stanie, abyście, gdy się to stanie, uwierzyli, że ja nim jestem.
Mówię wam to już teraz, żebyście, gdy się to stanie, uwierzyli, że te słowa odnoszą się do mnie. Odpowiedzieli mu: Jezusa Nazarejczyka. Mówi im Jezus: Ja jestem. Stał zaś i Judasz, wydający go z nimi. Odpowiedzieli mu: Jezusa Nazarejczyka. Rzekł do nich: Ja nim jestem. A stał z nimi także Judasz, jego zdrajca. Odpowiedzieli: Jezusa Nazarejczyka. Rzekł do nich: To ja. A z nimi stał też Judasz, jego zdrajca. Jak więc powiedział im, że ja jestem, odeszli do tyłu i upadli na ziemię. Kiedy jednak rzekł do nich: Ja nim jestem, cofnęli się i upadli na ziemię. Kiedy jednak Jezus powiedział: To ja, cofnęli się i upadli na ziemię. Odpowiedział Jezus: Powiedziałem wam, że ja jestem, jeśli więc mnie szukacie, pozwólcie tym odchodzić. Jezus odrzekł: Powiedziałem wam, że ja nim jestem, jeśli zatem mnie szukacie, to pozwólcie tym odejść. Na to Jezus powiedział: Już wam mówiłem, że to ja, jeśli więc szukacie mnie, to im pozwólcie odejść. I dzieci jej zabiję w śmierci i poznają wszystkie zgromadzenia, że ja jestem, badający nerki i serca, i dam wam każdemu według czynów waszych. A jej dzieci zabiję śmiertelną plagą, tak iż wszystkie zbory poznają, że ja jestem tym, który bada nerki i serca, i oddam każdemu z was według waszych uczynków. Jej dzieci zabiję śmiertelną plagą, tak iż wszystkie zbory przekonają się, że ja jestem tym, który bada najskrytsze myśli i serca, i odpłacę każdemu z was według waszych uczynków. Podsumowując, to, że świadkowie Jehowy nie uznają Pana Jezusa Chrystusa za Boga, nie znaczy, że w perfidny sposób mogą zwodzić ludzi, przekłamując Słowo Boże, dodając lub odejmując wyrazy, tak by zmienić sens fragmentów i żeby ze Słowa Bożego nie wynikało, że Pan Jezus Chrystus jest Bogiem, lecz by zmienione fragmenty pasowały do ich zwodniczych głoszeń. Dziękuję za uwagę.